Taiovsky i jego najlepszy moment w Fortnite. Czy naprawdę był taki mocny? Jeszcze zanim opowiem historię Taiovskiego, zasubskrybuj mój kanał i wpisz mój kod w sklepie Fortnite FULLBOXFN. Przygoda Taiovskiego zaczęła się jeszcze przed eliminacjami do World Cupa, ale ten czas podsumuję pokrótce, bo nie jest to najważniejszy moment turniejowej sceny. Na skirmiszach, bo tak nazywały się turnieje jeszcze przed World Cupem, Patryk zgromadził swoje największe wygrane. Dla osób, które nie wiedzą, to są skirmisze, to już wyjaśniam. Były to turnieje jeszcze przed oficjalnymi turniejami typu World Cup czy Cash Cupy, które polegały głównie na zaproszeniach przez Epic Games graczy, którzy po prostu w jakiś sposób wykazali się w tej grze. Na samych skirmiszach nadal potrafili grać gracze typu Mitro, który z czasem dochodzili do wielkich sukcesów, ale również brały udział takie osoby jak Izach, Lech czy nawet Evron. Właśnie dlatego często pomijam tą fazę Fortnite Competitive w swoich filmach, która po prostu mało świadczy o samych skillach danego gracza, a często najważniejsza w tamtym momencie była jego rozpoznawalność. Czy u Taio było tak samo? Pomimo wszystko Taiovsky osiągnął ogromny sukces na skirmiszach, dlatego należy chociaż wspomnieć o tym etapie jego kariery. Jeszcze przed World Cupem udało mu się zgromadzić już prawie sześćdziesiąt tysięcy dolarów i ewidentnie był wtedy w topówce najlepiej zarabiających graczy na całym świecie, tylko i wyłącznie z Fortnite'a.
Czego możemy się spodziewać? Na pewno zarąbistej rozrywki. Będzie naprawdę fajnie, jest dużo prosów i dużo takich też nieznanych takich prosów, którego polskie community może nie znać. Jest, jest to jednak e, event, gdzie trudno było w sumie znaleźć stu dobrych polskich graczy, także na pewno ktoś, nawet kogo ja nie znam, może tutaj nas zaskoczyć i to w bardzo dobrym e, wrażeniu.
Jednak nie ma to dla mnie tak wielkiego znaczenia w jego karierze, bo do całej gry podchodzę czysto analitycznie i staram się zawsze podchodzić obiektywnie do wyników. Skirmisze w Fortnite to był etap testowy, w którym wielkie nazwiska i ich koledzy mogli zdobyć dodatkowe dolary za promocję turniejowej sceny Fortnite. Dlatego dużo bardziej cenię gracza, który sześćdziesiąt tysięcy dolarów zdobył na cash cupach czy na F N C S-ach, niż osoby, które zdobyły je na skirmiszach. Nadal należy się za to jakiś mały plusik, ale trzeba pamiętać, że scena turniejowa tak naprawdę zaczęła się tworzyć od momentu eliminacji do World Cupa. Jednym dużym argumentem za tą tezą jest przede wszystkim fakt, że jeżeli przejrzymy dowolny tydzień skirmisza, nie znajdziemy tam praktycznie żadnego proplayera, który osiągnąłby wielkie sukcesy w dalszej części swojej kariery. Natomiast pierwsze sto osób na World Cupie to po dziś dzień nadal dobrzy gracze, którzy potrafią adaptować się do tej gry. Wróćmy do Taiovskiego i do jego prawdziwej drogi w Fortnite Competitive. Taio zagrał masę turniejów jeszcze przed World Cupem i potrafił często zajmować wysokie miejsca.
Na wspomnianych już skirmiszach ciągle zdobywał kolejne tysiące dolarów i nawet potrafił na nich zająć drugie miejsce razem z Hyclem, kolejną legendą polskiej sceny.
Zrobię dwadzieścia i będzie na YouTube. Kieruję Hycla na duo. I będą viewsy, bo ty większy ode mnie.
Same eliminacje do World Cupa Patryk nie zagrał za dobrze, jak na miano pro playera, który ma już sześćdziesiąt tysięcy dolarów na koncie. Na trybie solo zgarnął pięćset pięćdziesiąt dolarów, co nie jest tak słabym wynikiem, ale na trybie duo było tylko gorzej. Jego pierwszym duo partnerem był Nero, który tak samo jak taiovsky był raczej graczem znanym jeszcze przed oficjalnymi turniejami. Taiovsky grał z nim aż do ostatniego tygodnia eliminacji i szczerze mówiąc razem nie osiągnęli żadnych poważnych sukcesów. Po eliminacjach przyszedł czas na trio, a tam wydawało się, że taiovsky znowu może zaskoczyć. Koniec końców World Cupa mógł oglądać tylko na kanapie, ale jeszcze przed nim zgarnął tysiąc dolarów na trio razem z Q L N-em. Kolejne tygodnie dla taiovskiego były kluczowe. W drugim tygodniu F N C S-ów udało mu się z tą samą drużyną dostać do finałów eliminacji i zgarnąć kolejne trzysta dwadzieścia dolarów. Same wyniki w tamtym czasie na F N C S-ach są dosyć imponujące, ale nie gwarantowały mu już ani razu kolejnej gotówki. Trzeba przyznać, że wtedy nawet turnieje solo wychodziły mu całkiem dobrze. Pomimo braku wygrania pieniędzy na tym trybie, to nadal dziewięćdziesiąte siódme miejsce na Cash Cupie jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. W dalszych etapach solo już nie wychodziło mu tak dobrze i nie przynosiły mu żadnych dodatkowych earningsów. Po krótkim czasie trio nadszedł czas na składy, w których taiovsky naprawdę godnie reprezentował polskie podwórko na scenie międzynarodowej. Pomimo regularnej, wysokiej lokaty nie udało mu się ani razu zająć premiowanego dwudziestego piątego miejsca, które umożliwiłoby mu zarobienie pieniędzy w tamtym momencie. Jednak same wyniki są godne uwagi, bo nadal był, myślę, w okolicach top pięćdziesięciu najlepszych składów w Polsce. Pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku taiovsky wygrał swoje ostatnie earningsy w Fortnite na Winter Royalu w dwóch oddzielnych dniach.
Co jest? Nie, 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 nie!
Tak jak wspomniałem na odcinku o Q L N-ie, często gracze w tamtym czasie mieli problem, żeby przystosować się do nowych trybów i nowych turniejów. dwa tysiące dwudziesty rok to pierwszy rok, który w moim odczuciu był usystematyzowany i podobny do tego, co po prostu widzimy dzisiaj. Wiele możemy naprawdę mówić o turniejowej scenie, jak i o samych decyzjach Epic Games, ale jedno możemy im przyznać. Każdy gracz startując turniej ma takie same możliwości na wygranie pieniędzy jak inny gracz.
Nie liczy się tu rozpoznawalność, organizacja czy bycie ulubieńcem Epic Gamesa. Każdy startuje z tego samego pułapu. dwa tysiące dwudziesty rok był przełomowy w tym aspekcie, dlatego też wiele byłych proplayerów, między innymi taiovsky, miało problem, żeby walczyć z innymi, często młodszymi, bardziej utalentowanymi graczami, którzy sami chcieli sięgnąć po swój kawałek tortu. Taiovsky ewidentnie miał swój czas, który wykorzystał w stu procentach, ale był zdecydowanie za słaby, żeby rywalizować z tymi najlepszymi. dwa tysiące dziewiętnasty to był tylko spadek formy przez taiovskiego, a początek dwa tysiące dwudziestego tylko to utwierdził. W tym roku zagrał dosłownie tylko parę turniejów, które kończył z reguły na tysięcznych miejscach. Widząc swój brak formy, postanowił zmienić grę i zakończyć swoją karierę Fortnite'ową jako legenda sceny, a nie jako kolejny gracz, który z czasem zniknął pośród młodych talentów. Biznesowo na pewno zrobił najlepszy możliwy ruch i koniec końców z oficjalnej gry z Fortnite miał setki tysięcy złotych na koncie. Na Fortnite Trackerze jego earningsy nie przekraczają dwóch i pół tysiąca, ale w rzeczywistości razem ze skirmishami ma ich znacznie ponad sześćdziesiąt tysięcy. Taiovsky słusznie posiada miano legendy polskiej sceny, bo swego czasu był jednym z lepszych graczy w Polsce, ale ewidentnie nie nadążył za rosnącą konkurencją. Jego słabe strony były widoczne już za czasów eliminacji do World Cupa, który na przykład wspomniany ostatnio kubx miał znacznie lepszy od taiovskiego. Pomimo wszystko Taio i jego zagrania rozpromowały polską scenę, dlatego powinniśmy dziękować mu za kolejne dobre wspomnienia z tą grą. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zostaw lajka, suba, wpisz mój kod i napisz, jaki gracz z polskiej sceny jest za bardzo przeceniony.